No i słuchajcie, jesteśmy w ogrodzie botanicznym zimową porą. <laughs> To tutaj można było być latem, kiedy kwitły ładnie róże. O, jeszcze zobaczcie, obeschnięte róże na krzakach. Jak to wygląda. Tam hortensje poschnięte. Tak to wygląda. A tutaj była oczywiście fontanna. Woda spuszczona. A ten kształt to jeszcze jest taki, powiem wam, że w tym stylu stół kiedyś miałem. W takim kształcie właśnie jak to tutaj yy, ta fontanna. W takowym kształcie. I był bardzo ładny ten stół ze zdobieniami na bokach. No to jest chyba ta sama epoka, powiem wam. Tutaj w tych mm, o, tutaj to rosły kwiaty prawdopodobnie, a tutaj woda. Kwiaty były w tych częściach grodzonych.
Tak to wygląda teraz. No trochę tak <laughs> szaro i ponuro, tak biało-czarno. No wszędzie były róże w koło. No zobaczcie, jeszcze jak one zasuszone wyglądają. Oczywiście to u mnie w ogrodzie też podobne jeszcze są zasuszone tak jak te. No tutaj ktoś no nie miał kiedy poobcinać ich oczywiście, bo ja już u siebie praktycznie pousuwałem większość. Tam gdzie niegdzie jeszcze te co nie przekwitły to... Ale tutaj to w ogóle nikt nie przycinał, nic nie robił. O, tu jeszcze pączki jeszcze miały kwitnąć. Już nie zakwitły. Przemroziło je. Tak to wygląda. A dalej, no widzicie, wszystko zmrożone. Nic tu nie ma. Wiadomo, zimową porą wszystko już prze, przekwitło i zmroził mróz. Tam jakie wysokie róże ładne, ale też już zmrożone, rzecz jasna. Tam pójdziemy zobaczyć te krzaczory, chociaż chyba nie ma sensu, bo też są zmrożone. Ładnie kwitły, bo widać, ale przemroziło je. No i tutaj ten skalnik, bardzo ładny. Skalniak jest. Tutaj te jałowce płożące. Taki czarno-biały film wychodzi. Praktycznie ptaki, gawronów pełno. Słuchajcie, jak zwykle. O, ile ich tam siedzi. Gniazda. Tu już nic nie ma praktycznie. Mamy to, co mamy. Byłem tu latem kiedyś. Pokazywałem wam film z tego ogrodu. No teraz już niestety wszystko śpi. Tu jakieś zwierzę widziałem, kunę czy coś w tym, w tych kamieniach kiedyś, kiedyś. No ale teraz to Tak to wygląda tutaj ten ogród. Tutaj taki murek. No i idziemy, wychodzimy. Sceneria zimowa. Oczywiście gawronów setki. To mówiąc, ławeczki opuszczone. <laughs> Nadia. No, Nadia. Paruski. Może być Nadia. Dobra, Nadjeżdża. Tu były wiciokrzewy, rzecz jasna, które już też zimują, zimują, liście opadły. Dobra.